Dzień dobry Państwu. Na froncie i wokół frontu kipi od wydarzeń. Ukraińskie drony doleciały znowu do Moskwa City, trafiając w budynek Expo. Rosyjskie drony atakują infrastrukturę zbożową w Ukrainie. Jednocześnie obie strony atakują na różnych odcinkach frontu i skutecznie się nawzajem ostrzeliwują na tyłach. Trwają rozmowy na temat korytarza zbożowego. Dzieje się wiele w różnych miejscach. Tymczasem Komsomolska Prawda postanowiła nam opowiedzieć ustami Władimira Putina o budowie szybkiej kolei. Tutaj mamy jego zdjęcie, żeby ludzie nie zapomnieli, jak on wygląda, i podpis: Rosja stanie się inna, Władimir Putin jest gotowy rozwiązać główny historyczny problem kraju. I on otwiera nową linię okrężną kolejową wokół Moskwy i jednocześnie opowiadał tam o tym, jak to powstaną nowe linie kolejowe w różnych miejscach kraju. To tak naprawdę jest jednak mało ciekawe, ciekawsze są inne rzeczy. Jest wystawa zdobycznego ukraińskiego sprzętu na forum Armia 2023 w Parku Patriota. Między innymi są tutaj takie wystawy z nauczycielką w krótkiej spódnicy, bo przecież tak wygląda upadek wartości moralnych. Za nią w tle oczywiście Stepan Bandera. Nigdzie nie ma tak wielu portretów Stepana Bandery jak na tego typu instalacjach artystycznych. NATO to bezpieczeństwo, głosi napis na tablicy. Stepan Bandera, bohater Ukrainy, sława Ukrainie, śmierć wrogom. Oczywiście koszulki, oczywiście podręczniki. Tu mamy plakat Bielgorod C Ukraina, czyli Bielgorod to Ukraina i oczywiście zdobyty sprzęt. Tutaj nawet mamy kucharza, proszę Państwa, z wytatuowaną nazistowską gapą na szyi. A tutaj chciałbym tylko zwrócić uwagę, że jest to bardzo niewygodne miejsce do tatuowania. Tutaj dość poważnie boli tatuowanie, ale co to dla ukraińskich cyborgów nazistów. Jest oczywiście tutaj zdobyczny sprzęt. Byłoby dziwne, gdyby po półtora roku nie udało się zebrać, po półtora roku wojny, zdobycznego sprzętu na jedną wystawę. Także faktycznie przechwycili trochę tego sprzętu, tak samo jak strona ukraińska, chociaż wydaje się, że jednak Ukraińcy przechwycili tego trochę więcej i używają to bojowo. Dalej mamy, proszę Państwa, bardzo ważny wywiad z Łukaszenką. Tu jest omówienie wywiadu z Łukaszenką.
On tu przede wszystkim straszy. Rosja was przemieli, zmotywowanych ideologicznie na zioli już nie ma, oni wszyscy zginęli. Kto teraz walczy? Ci, których złapaliście na ulicach, oni nie są przygotowani, oni sobie nie poradzą. Tutaj Łukaszenka straszy, że 250 tysięcy ochotników rosyjskich się teraz szkoli na wojnę. Proszę Państwa, kiedy około, według obecnych szacunków, 4,5 tysiąca Wagnerowców dotarło na Białoruś, to mieliśmy w mediach, nie w sztabach, w mediach praktycznie na bieżąco codziennie zdjęcia satelitarne, na których było widać, która ciężarówka zaparkowała pod którym drzewem w obozie w Białorusi. Spodziewać się, że Rosjanie zebrali 250 tysięcy ludzi, ich szkolą i że NATO i co za tym idzie Ukraina o tym nie wie, jest wysoce naiwna. Ale Łukaszenka straszy. Opowiada o tym, że Ukraińcy mają 45 tysięcy poległych i kaleków w czasie ofensywy. On w ogóle lubi opowiadać o rzeczach, o których nie ma pojęcia, tak jakby się na nich bardzo dobrze znał. Jeśli teraz się nie zatrzymacie, to to wszystko będzie. Tutaj odcięcie Ukrainy od morza, tym tu straszy. Jeśli nie siądziecie za stół rozmów, Rosja wam to proponuje, ale wy nie chcecie, nie chcecie, nie trzeba. Rosji mocy wystarczy i żaden Zachód wam tu nie pomoże. Trzeba wziąć głowę w ręce i działać, opierając się na rzeczywistości. To jest typowe putinowsko-łukaszenkowskie straszenie. Jeśli nie zrobicie tego, co chcemy, to my wam tak strasznie, strasznie wam złoimy skórę. A czego oni chcą? Chcą zatrzymać wojnę. Po prostu. Chcą siąść do stołu rozmów i zatrzymać wojnę. Tak mówi Łukaszenka tutaj. Tutaj mówi o tym, że Zachód strasznie chce tę wojnę zatrzymać, w sensie Europa, że ta wojna jest w Europie niepopularna. Przyznaję, nie jestem fanem tej wojny, też bym chciał, żeby ona się jak najszybciej skończyła, trwale i w sposób, który zapewni, że kolejni dyktatorowie nie będą podejmowali podobnych działań w przyszłości. Co tu jeszcze on mówi? On opowiada o tym, że, to zacytuję, miałem z Putinem rozmowę i Putin mi mówi, wiesz co, można wziąć Kijów natychmiast, ale zginie ogromna liczba ludzi. On mi mówi, jak będziemy do nich strzelać, jeśli oni tam się schowali za szkołami i za przedszkolami. No jakoś zazwyczaj ich to nie powstrzymywało.
I jeszcze mamy tutaj informację o tym, że te rozmowy powinny zacząć się bez żadnych wstępnych warunków i cytuję, oczywiście Rosja nigdy w życiu nie pójdzie na to, żeby oddać Krym. Tego nie będzie. I jeszcze na koniec taki fragment. Ośmielę się, mówi Łukaszenko, wypowiedzieć swoje zdanie. Cele specjalnej wojennej operacji na dzień dzisiejszy zostały wypełnione. Ukraina nigdy nie będzie tak agresywnie się zachowywać w stosunku do Rosji po tej wojnie. Ukraina będzie inna. Jestem pewien i że nie będzie tańczyć pod melodię Amerykanów. Tak rozumiem, jestem absolutnie pewny, że tak samo myśli i Putin. To wielka lekcja nie tylko dla Ukrainy, ale i dla Rosji także, i dla nas, i dla całego świata. Proszę Państwa, jest to oczywiście brednie, to są szaleńca. Jak po tej wojnie Ukraina ma być mniej przyjazna Ameryce, która jej pomogła, a bardziej przyjazna, mniej agresywna wobec Rosji, która mordowała ich dzieci, niszczyła ich infrastrukturę, próbowała ich zamrozić zimą i tak dalej. To jest jednak pewien wykalkulowany przekaz. Przekazany światu od Łukaszenki do świata, ale tak naprawdę pośrednio przez Łukaszenkę, od Putina i Rosji. Oni mówią, słuchajcie, my jesteśmy już gotowi przyznać, że co mieliśmy osiągnąć, to osiągnęliśmy. Krym nam zostawcie, ale generalnie czas się dogadywać, a nie toczyć wojnę dalej. Oczywiście oni tutaj straszą 250 tysięcy ludzi, my was zmiażdżymy, oczywiście, że straszą. Oni przez 20 ostatnich lat z Putinem nie robią nic innego, tylko w kółko straszą. To jest ich zachowanie typowe, nie znają innego i liczą na to, że ktoś się tam wystraszy, bo to jest naturalna reakcja społeczeństwa, naturalna reakcja ludzi. Jeśli jakiś menel pod blokiem zacznie nam opowiadać, jak on to nam ma kolegów i oni to nas gdzieś tam, przepraszam za wyrażenie, w bramie dojadą, to chociaż wiemy, że to jest po prostu człowiek, który właśnie jakby wypróżnił się we własne spodnie i ledwo stoi na nogach, to gdzieś jakaś część nas zawsze myśli, a może on jednak ma tych kolegów, a może będą kłopoty, a może lepiej go zostawić w spokoju. To jest naturalna reakcja. W tym wypadku trzeba jednak odczytać ten przekaz prawidłowo, to znaczy Rosja przekazuje ustami Białorusi, że jest gotowa zakończyć tę wojnę, byle tylko zakończyć tę wojnę, bo nie ma już sił, żeby ją kontynuować. Co do sił dla kontynuacji wojny, proszę Państwa, trzy zrzutki dzisiaj będę promował. To jest nasza główna, Pułk Kalinowskiego, Białorusini, którzy nie lubią wąsatego Ziemniaka, walczą o wolność Ukrainy, a docelowo chcą stać się siłą, która wyzwoli także Białoruś. I proszę Państwa, tutaj mamy aukcję z trzema hełmami. Niektórzy uważają, że jest to przekroczenie linii i pamiątka zbyt makabryczna, żeby nią handlować. I oczywiście tacy ludzie mają rację. Przyznaję to. To są hełmy, w których nie wiem tego na pewno, być może ktoś zginął. Jednocześnie, proszę Państwa, to są hełmy, które przekazali mi ludzie, którzy też tam giną. Przekazał mi to dowódca sztabu z nadzieją, że ja te hełmy wymienię na cokolwiek. Niech się zbierze na jedne okulary balistyczne, przeciwodłamkowe dla jednego żołnierza, któremu to uratuje wzrok, życie, zdrowie i tak dalej. Czy jestem gotowy, żeby wesprzeć tych ludzi w taki sposób? Ja jestem. Liczę na to, że znajdę przynajmniej 3 osoby, które będą gotowe za taką makabryczną pamiątkę coś dać. Zresztą 3 takie osoby tak naprawdę już się znalazły, już każda z tych ofert ma, każda z tych licytacji ma ofertę, więc dziękuję za to. Jeśli kogoś to uraża, to oczywiście muszę powiedzieć tutaj, że rozumiem to, że kogoś handel tego typu rzeczami uraża, natomiast zdecydowanie bardziej czuję się urażony tym, że ludzie, którzy te hełmy nosili, podjęli decyzję dla siebie życiową, że nie zdezerterują, nie uciekną, wezmą do ręki karabin i pójdą zabijać. Jak oni przestaną, to ja przestanę handlować takimi pamiątkami. Dziękuję za wyrozumiałość i dziękuję tym, którzy uczestniczą w tych aukcjach, za to, że to robią. Dalej, nasz znajomy Przemek Kordian, który walczył w pułku Kalinowskiego i niedługo wraca na front, zbiera na pojazd gąsienicowy, który kupi tu w Polsce po okazyjnej bardzo cenie i przerobi go na pojazd przeciwlotniczy do zwalczania nisko latających celów powietrznych. I mamy jeszcze jedną akcję. 19. Brygada Wojsk Rakietowych Ukraińskich zaoferowała nam tutaj, to jest zbiórka, którą ja tutaj stworzyłem w ich imieniu i oferują pamiątki, na przykład taką zaślepkę od rakiety z wygrawerowanym herbem lub możliwość umieszczenia swojego pozdrowienia dla okupantów na rakiecie Toćka-U. Oczywiście na pamiątkę po takim zakupie dostaną Państwo taką fotografię, którą pozwolę sobie, jeśli będzie Wasza zgoda, także pokażę widzom na kanale. Jeśli będziecie chcieli tam napisać, nie wiem, nazwę swojej firmy, imię ukochanej albo coś jeszcze ważnego, to zachęcam.
Do takiego gestu. To są ludzie, proszę Państwa, z którymi poznał mnie jeden z widzów, którego poznałem osobiście. Oni mi przekazali na poprzednie aukcje właśnie lustro do rakiety Toćka-U i zaślepkę od rakiety HIMARS. Mam dokumenty, zdjęcia, mam tutaj właśnie tego typu także potwierdzenia, że to są ludzie, którzy faktycznie używają tych rakiet na polu walki. Przejdźmy jednak do samego pola walki, proszę Państwa, i przejdziemy sobie od północy. W regionie Kupiańska Rosjanie twierdzą, że nacierają, Ukraińcy twierdzą, że to natarcie nie przynosi rezultatów. Rosjanie donoszą o tym, że jakieś postępy mają, ale póki co nie są to postępy nawet w ich deklaracjach duże. Komu tu wierzyć, sami zdecydujcie, póki co nie mamy dowodów obiektywnych, że tam doszło do jakiegoś faktycznego przełamania. Dalej na tej linii biegnącej z północy na południe aż do Kreminnej, do Dibrowy, tutaj dzieją się rzeczy cały czas, jednak póki co nie mamy informacji o jakichś poważnych ruchach. W okolicach miejscowości Serebrianka zauważono brygadę specjalnego przeznaczenia Azow, która miała wrócić do walki. Jest to wydarzenie raczej symboliczne, ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Rosjanie atakują na Bilogoriwkę, z kolei Ukraińcy, jak donoszą Rosjanie, atakują na Zaliznianskę, tutaj od północy Bachmutu w kierunku na Soliedar. Jeśli chodzi o sam Bachmut, to ten odcinek Andrijewka-Kurdiumiwka, jeszcze tam wyżej Klisijewka, uspokoił się. Tam walki trwały intensywnie jeszcze niedawno, w tej chwili być może w związku z rotacją sił jest tam o wiele spokojniej. Dalej, proszę Państwa, mamy Awdijewkę i Marinkę. Tutaj Rosjanie cały czas biją głową w mur, niewiele z tego wynika. Mamy dalej miejscowość Staromajorskie. Tutaj obok Staromajorskiego, które zostało wyzwolone już ładnych parę dni temu, w ostatnim czasie Ukraińcy przejęli Urożajne, to już jest potwierdzone przez obie strony. I teraz prowadzą Ukraińcy zwiat według źródeł rosyjskich na Zawitne Bażania i pojawiła się tutaj takie przypuszczenie, że Ukraińcy mogą pójść łukiem od Urożajnego, omijając właśnie te Zawitne Bażania na Starą Leniwkę. Tak dopuszczają do siebie rosyjskie źródła. Walki trwają cały czas na Prijutne. Tutaj widzimy, tworzy się pewnego rodzaju klin, który być może będą Ukraińcy chcieli wyprostować tę linię frontu, wyrównać ją i ten klin rosyjski ściąć.
Jeśli chodzi o Robotynę, tutaj, proszę Państwa, mamy pewne postępy terytorialne ukraińskie. Ukraińcy idą w kierunku Nowopokrowki drogą na Mariupol. Ta droga jest od Mariupola dość daleka, ale no prowadzi na Mariupol. Robotyne jest już według tych informacji i doniesień, które mamy, częściowo w rękach Ukraińców, a częściowo pozostaje szarą strefą. Na tym odcinku frontu także doszło do potwierdzonego zestrzelenia śmigłowca K-52 rosyjskiego. To ważna informacja, nie tylko dlatego, że nawigator tam zginął, załogi są jeszcze ważniejsze nawet niż sprzęt, ale także dlatego, że to nie jest pierwsza w ostatnich dniach tego typu rosyjska strata i to może sprawić, że te śmigłowce zaczną mniej chętnie podlatywać blisko do linii frontu, a im z większej odległości strzelają, tym mają mniejsze szanse, żeby faktycznie trafić. Nie mamy informacji o tym, żeby Kozaczy i Lacheri się dalej broniły lub żeby trwały tam walki. Obozy kozackie to przyczółek, który rzekomo istniał na lewym brzegu Dniepru. Przyczółek koło mostu Antonowskiego prawdopodobnie istnieje dalej, ale żadnych konkretnych nowych informacji na ten temat nie mamy. Rosjanie zostali 50 km około od linii frontu ostrzelani w regionie chersońskim. Tutaj oni nie wyciągnęli lekcji z poprzedniej podobnej sytuacji i w swojej bazie szkoleniowej zebrali żołnierzy na kupie i przyleciały pociski rakietowe wystrzelone z wyrzutni typu HIMARS. Nie wiemy, jak duże są straty, ale na pewno są. Ukraińcy z kolei zostali trafieni w miejscowości czy na stacji kolejowej Merzowa, na tyłach frontu donieckiego. Tutaj udało się Rosjanom trafić w wagony podobno z amunicją. Jeden człowiek zginął, 6 jest rannych, 49 domów jest uszkodzonych. Także tutaj mamy tego typu trafienie potwierdzone rosyjskie. Rosjanie w Petersburgu na pewno, być może gdzieś jeszcze, rozpoczęli obławy na migrantów, którzy już mają rosyjskie obywatelstwo, proszę Państwa. Na sofijskiej bazie warzywnej w Petersburgu policja znalazła 100 takich migrantów, którzy już mają obywatelstwo, ale jeszcze nie znajdowali się w rejestrach Ministerstwa Obrony. To jest kolejna rzecz, która wskazuje nam na to, że kolejna fala mobilizacji może być bliska oraz na to, że dotychczasowe działania rekrutacyjne, to toczące się przynajmniej od poprzedniej fali mobilizacyjnej, są niewystarczające.
Pani minister spraw zewnętrznych Finlandii poinformowała, że Rosja wbrew obietnicom nie przerzuciła swoich sił na granicę fińsko-rosyjską. To potwierdza, że Rosjanie nie mają wolnych sił. Gdyby mieli 250 tysięcy ochotników zdolnych do walki i szkolonych do tej walki, to przecież mogliby część z nich przerzucić chociażby na taką granicę. Pojawiły się artykuły, tu jest The Wall Street Journal akurat, które mówią o tym, że Amerykanie rozważają różne opcje i rozmawiają na temat zabezpieczenia eksportu ziarna z Ukrainy przez Morze Czarne. Rozważana jest także m.in. opcja siłowa, polegająca na, proszę Państwa, wzmocnieniu obrony przeciwrakietowej portów ukraińskich. Portów ukraińskich, takich jak ten w Reni nad Dunajem, który w tej chwili wygląda tak. To prawdopodobnie były szachedy, które przyleciały i zaatakowały cele cywilne. Wygląda na to, że Rosja idzie na ostrą konfrontację ze wszystkimi państwami, dla których eksport ukraińskiego zboża był ważny, a to jest duża część świata. Z portu w Odessie wypłynął pierwszy statek pod flagą Hongkongu, pierwszy statek transportowy od 16 lipca. 30 ton materiałów, różnych produktów, w tym także żywności. Zobaczymy, co z tego wyniknie, czy na przykład ten statek nie zostanie zatrzymany przez Rosjan, bo przecież obiecywali tego typu działania. Jurij Ignat, przedstawiciel prasowy, rzecznik prasowy Sił Powietrznych Ukrainy, poinformował, że nie liczą na to, że F-16 dolecą w tym roku do Ukrainy. Przypomnę, Rumunia potwierdziła, że będzie szkolić pilotów. Póki co nie mamy informacji, żeby te szkolenia się rozpoczęły. Reuters zapewnia, że administracja Stanów Zjednoczonych zgodziła się na przekazanie samolotów z państw europejskich Ukrainie. Póki co nie jest to oficjalnie potwierdzone, ale no ta ocena wydaje się trzeźwa. F-16 być może w przyszłym roku się dopiero pojawią, ale Jurij Ignat twierdzi, że nie w tym. Tu mamy informację o Azowie. Tutaj mamy potwierdzenie zestrzelenia rosyjskiego śmigłowca. Jest i moment zestrzelenia, i nagrane, jak ta maszyna płonie. Jeszcze niżej jest zdjęcie wraku. Jest kontynuacja sytuacji związanej z szefem biura Stoltenberga. Jens Stoltenberg jest naczelnym, generalnym sekretarzem Sojuszu Północnoatlantyckiego. On ma swoje biuro, swoją administrację. Szef tej administracji w ramach dyskusji stwierdził, że jednym z wariantów jest pozwolenie na wstąpienie Ukrainy do NATO w zamian za jej ustępstwa terytorialne wobec Rosji. Wypowiedź faktycznie skandaliczna w tym sensie, że to brzmi zupełnie tak, jakby NATO w podziękowaniu za ustępstwa dla Rosji dało coś Ukrainie. To brzmi tak, jakby NATO i Rosja grały do jednej bramki w tej rozgrywce, co jest wypowiedzią, wydaje mi się, dość mylącą. On sam twierdzi, że to zostało wyciągnięte z kontekstu, że oczywiście to nie była propozycja, która miała na celu kogoś przekonać, że tak będzie najlepiej, choć niektórzy komentatorzy twierdzą, że faktycznie mogło to być sondowanie społeczeństwa. Natomiast sam generalny sekretarz NATO, pan Stoltenberg, potwierdził, że sojusz będzie wspierał Ukrainę do zwycięskiego końca. I myślę, że na tym można się rozejść. Dalej mamy informację o tym, że Niemcy przekazały Ukrainie dwie nowe wyrzutnie systemu IRIS-T, nie baterie, nie systemy w całości, wyrzutnie. Tu mamy, proszę Państwa, kuriozalny przypadek. Mieszkańcy rosyjskiego miasta Kostroma poprosili Łukaszenkę o pomoc w przywróceniu trolejbusów w ich mieście. Czemu Łukaszenkę? Nie wiem, to tak jakby Polska pytała Słowaków, czy mogliby coś zrobić w sprawie wykolejających się tramwajów we Wrocławiu. No ale tak wygląda rosyjskie państwo dzisiaj. Turcja wystosowała oficjalne ostrzeżenie wobec Moskwy w sprawie jej działań na Morzu Czarnym. Przypomnę, siły rosyjskie dokonały abordażu na turecki statek, czy statek z turecką załogą na Morzu Czarnym. Pokazywałem to ostatnio. W Dagestanie cały czas trwają protesty. Powodem tych protestów były braki w dostępie do energii elektrycznej. Zobaczymy, w co się to przerodzi. Czechy, podobnie jak niedawno Polska, przekażą Ukrainie partię śmigłowców Mi-24. Czesi kupują nowe amerykańskie śmigłowce, więc mogą je przekazać. Dalej, wczoraj znowu było zamknięte przez jakiś czas, zamknięty był most krymski dla ruchu. To jest szeregowe wydarzenie w tej chwili. Tutaj mamy zestrzelony śmigłowiec Ka-52. Tu mamy pierwsze kadry z ataku dronami na Moskwę. Widzimy Moskwa City, wieżowce tuż obok. Tutaj pisali oficjalnie, że nie było ofiar, że dron został uziemiony przy użyciu środków walki radioelektronicznej i że nic się takiego nie stało. Jednak widzimy, że dużo zamieszania ten atak wywołał. Według innych, mniej oficjalnych źródeł trafione zostało centrum wystawowe, moskiewskie Expo. Tak wyglądała ulica niedługo później. Jeśli by się tam nic nie stało, proszę Państwa, to po co byłoby tam obecnych tyle karetek?
To wydaje się dość normalne. Jeszcze świadkowie mówią o wybuchach w miejscowościach Odincowo, Triochgorkie i Krasnogorskie w okręgu moskiewskim. Tu jeszcze na samym dole mamy Wajenkora Kationka, czyli korespondenta wojennego prorosyjskiego, który pisze pod o Boże, trudne się wylosował, Nowoprokopowkoj w regionie Rabotyno zestrzelono rosyjski śmigłowiec K-52, dowódca przeżył, nawigator spłonął razem z maszyną. Nie potwierdzają Rosjanie drugiego raportowanego przez Ukraińców K-52 zestrzelonego w okolicach Bachmutu rzekomo. Tutaj mamy wpis przedstawiciela przewodniczącego parlamentu Czeczenii Mahometa Daudowa, który, proszę Państwa, usprawiedliwia syna Ramzana Kadyrowa, Adama Kadyrowa. Adam Kadyrow przyszedł do celi, gdzie przesiadywał, gdzie był zamknięty student oskarżony o spalenie Koranu w Wołgogradzie i go pobił. I tutaj pan Mahomet Daudow, tak jak mówię, no, człowiek oficjalny, urzędnik, polityk, pisze, że każdy zdrowo myślący człowiek, niezależnie od religii i narodowości, w pełni usprawiedliwi to, co Adam zrobił temu bluźniercy. Wydaje mi się, że to nie jest do końca takie oczywiste. Ja na przykład tego bym nie usprawiedliwiał, ale rozumiem, że oni mają swoje zdanie. Tak właśnie wygląda moralność Kadyrowych. Nie Czeczenów, wielu Czeczenów walczy po stronie Ukrainy, jest przeciwnych wojnie i widziałoby Czeczenię wolną od Rosji, ale rodzina Kadyrowów tak właśnie działa. Swoją drogą ten, proszę Państwa, polityk czeczeński nazywa Adama Kadyrowa swoim plemiannikom, czyli po prostu swoim krewnym. To jest określony, konkretny stopień pokrewieństwa, ale nie będziemy tu wchodzić w szczegóły. Generalnie tam wszystko zostaje w rodzinie. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy wspierają nasze zrzutki i wspierają mnie osobiście na Patronite. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.